Powiedz cześć do rodzinki.
Gdzie ty jesteś?
Przywitaj się. Przywitaj się z rodzinką.
Nie, ty już zmarnowałeś!
Akcja. Halo?
Akcja. Halo, witanko.
Witam w filmie.
Ekspedycja numer jeden.
Nie marnuj baterii.
jedenastego kwietnia, godzina dwudziesta zero siedem, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Dzisiaj.
Dawaj, dawaj, lecimy. Akcja! Uuu! To jest mikser! Mikser, mikser. A! Kurwa, ślepy zaułek! Nic nie widzę. Ej! Nie!
Co? Poszedł se.
O! To jest ślepy zaułek! Pomocy, goni mnie mikser! Kurwa! Pomocy! Pomocy! Zostałem sam! Kurwa! Ja pierdolę! Goni mnie jebany pająk! Co to jest? Tu jest! Pomocy! Pomocy! Kurwa! Ja pierdolę! Pajęczyny! Pajęczyny! No, kurwa! Kurwa! Nie mogę się...